Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj wybraliśmy się w plener, bo czas porozmawiać o kombajnie, także zaczynamy. Tak jak widzicie za mną rzepaki już pomału ładnie dojrzewają. My wybraliśmy się właśnie w plener, niestety nie mamy kombajnu na placu, więc postanowiliśmy wybrać się tutaj na nasze okoliczne pola. Wybraliśmy się bardzo fajną maszyną sześć sto siedemdziesiąt pięć R, bardzo fajnie się tym jeździ. Pierwszy raz w życiu w ogóle jechałem R-ką i naprawdę no, bardzo fajnie się to i przyjemnie prowadzi. Tak przy okazji mogę dodać. Ale przechodząc do kombajnów, jak wiecie, w naszej ofercie mamy części głównie do kombajnów w zamienniku. Staramy się, żeby ten zamiennik był jak najlepszy. Oczywiście u nas najwięcej zamienników do kombajnów mamy produkcji hiszpańskiej, czyli jakość oczywiście tych produktów jest bardzo wysoka. Jak wiecie, gdy jeszcze na naszym serwisie remontowaliśmy kombajny, no to stosowaliśmy głównie te części. Są to sprawdzone zamienniki, no i nadal są one w naszej ofercie. Pomimo tego, że w tym roku jako tako nie mamy chłopaka, który będzie zajmował się serwisem kombajnów, to i tak my, jeśli chodzi o części, jesteśmy dostępni. Na pewno będą dyżury żniwne przez całe żniwa i wtedy możecie do nas dzwonić i zamawiać części, czy też podjechać, odebrać je osobiście, gdy tylko napotka Was awaria. A żeby uniknąć takiej awarii, warto przejrzeć już ten kombajn teraz właśnie w maju. Ruszy u nas promocja na wszystkie części do kombajnu, więc warto ten kombajn już sobie wyprowadzić i go przejrzeć całego. My też do naszych takich stałych klientów staramy się zadzwonić, dopytać, czy już ten kombajn tam pomału wyciągają. Trochę osób już sama zaczęła dzwonić, już myślą o tym kombajnie, bo teraz jest najlepszy czas, żeby zamówić te części, bo teraz jest czas, żeby ta wysyłka była. Gdy czegoś nie ma dostępnego, tak wiadomo, z Hiszpanii musicie poczekać tydzień, żeby to przyjechało do Polski. No i warto już pomyśleć teraz. Takie topowe produkty, no to jak wiadomo, mamy kombajn serię dwadzieścia, dwadzieścia dwa, mamy tam wariator, czyli wał główny, warto przejrzeć zestaw uszczelnień do wariatora, piasta i różne inne wraz z łożyskami, zobaczyć, czy tam wszystko jest ok. Łożyska od wytrząsaczy, te klocki drewniane, również mamy w zamienniku hiszpańskim, oczywiście z litego drewna. Warto sprawdzić, jak tam wyglądają te łożyska, czy nie ma luzów, czy nie są wytarte. Zobaczyć, jak wyglądają wały od właśnie wytrząsaczy, sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy łożyska są ok od tych wałów. Oczywiście taki topowy produkt to również Cepy. U nas cepy hiszpańskie wyważone, nie musicie bębna już wyważać, gdy wymieniacie cały komplet. E, mamy już to wyważone. Warto też zobaczyć, jak wygląda klepisko, czy nie trzeba było go zregenerować, czy też może wymienić. Warto to wszystko sobie przed sezonem żniwnym przejrzeć właśnie teraz, gdy jest czas, żeby ta przesyłka do nas dotarła na spokojnie, rozłożyć sobie może w czasie te naprawy. No wiadomo, gdy przeglądacie cały kombajn, no to wychodzi tam kilkaset tysięcy złotych, no to można sobie to rozłożyć, że przykładowo w tym miesiącu zrobię sobie to i to, następnym kolejne elementy, a może jeszcze przejedzie kolejny sezon. Warto o tym też pomyśleć. No i oczywiście najważniejsza kwestia to to również pasy, no bo bez pasów <laughs> kombajn nam nie pojedzie. Pasy również mamy w zamienniku. Mamy Optibelta, mamy dużo pasów z Gatesa. Oczywiście jeśli chodzi o Optibelta, to jest to samo co w oryginale. Gates to jest tańszy zamiennik, bardzo duże grono klientów chwali sobie właśnie tego Gatesa. Mamy dużo tego na półce. A jeśli mamy pasy, no to warto też pomyśleć o łańcuchach. Napęd łańcuchów też sporo tego w kombajnie mamy. Zobaczyć, jak to wygląda. Przenośniki ziarnowe, przenośniki kłosowe, jak to, w jakiej kondycji to w waszych maszynach jest. Warto też pamiętać, że kombajn to nie tylko kombajn, ale też i header. Do headeru również części znajdziecie w zamienniku, czy to będą całe kosy Schumachera, czyli to samo, co przychodzi w oryginale, czy magnety, podnośniki łanów. Również mamy producenta Schumacher oraz tańszy zamiennik Bepco. No i oczywiście, jeśli nie jesteście czegoś pewni, żebyście chcieli coś zamówić, śmiało możecie do nas dzwonić. Najlepiej mieć uszykowany numer V I N kombajnu, wtedy dobierzemy dokładnie do waszego modelu części. No jeśli spora suma się tam z tego zrobi, jak dzwonicie, to możemy zrobić jakiś fajny rabat plus ta promocja. E, warto właśnie o tym pomyśleć teraz, gdy jeszcze jest taki spokojny czas, gdzie nie trzeba się gorączkować z tym, że ta część musi być na jutro, może być na za tydzień. To warto właśnie teraz o tym pomyśleć. Zachęcamy Was, żebyście właśnie to teraz przejrzeli swój kombajn, wyprowadzili go, otworzyli. Już tam słyszę od naszych klientów, że już zaczynają pomału te kombajny wyprowadzać, sprawdzać. Może nam się jeszcze uda kolejny film nagrać przy kombajnie naszego stałego klienta i wtedy tam pokażemy więcej części. A myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam Was na kolejne filmy. Cześć!